Cała naprzód ku nowej przygodzie! Taka gratka nie zdarza się co dzień.
Od niedawna przez tak zwanych maperów jestem uznawany za Stalina, Hitlera, Diabła, Szatana, Lucyfera, Cthulhu, Korna, Nergla, Slanisza, Tzeentcha, Czorta, Biesa, Bannika, Ćmoka, Ćmucha, Potwora, Demonnego, Wieczornego, więc uznałem, że żeby uniknąć tego wszystkiego, wtopię się w ich tłum. Zobaczymy, co też takiego społeczność maperska ma do zaoferowania. Zapraszam was na fascynujący film pod tytułem W poszukiwaniu maperów.
Три неразлучных кента, как три полоски Адидаса. Спейсон – мышцы. Веталь – права с тачкой. Вадя – мозг. На районе.
Mapping wywodzi się z Polandballa, znanego mema, który pochodzi z Krautchana z 2009 roku, stworzonego przez pewnego Brytyjczyka. Mem bardzo szybko podbił serca ludzi i szczerze nie dziwię się, że tak się stało. Przedstawianie krajów, polityki, historii w postaci fajnych komiksów i obrazków zamiast a ja pierdolę, kurwa żona brzydka, panie Putin! Jest naprawdę fajne i muszę przyznać, że niektóre komiksy z Polandballami mi się podobały, kiedy byłem nastolatkiem. I sam przyznaję, bardzo kiedyś lubiłem Countrybole. Z czasem do Countryboli dołączyło się też Country Humans, czyli ludzie z głowami i countryballami.
Parszywa podróbka!
Muszę przyznać, że to mi się podoba nawet jeszcze bardziej, bo w ten sposób jest jeszcze bardziej ekspresywnie, jeszcze bardziej można zastosować różne przywary, takie jak różne stroje, czy też, nie wiem, zachowania, gestykulacje i to jest naprawdę fajne. Nawet sam parę takich narysowałem. Tak, lubię grube kobiety, straszne, co? Uuuu.
Kiedy ktoś rysuje country humany, kogo zawołasz? Pogromców piłek! Tyry, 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 tyry.
Sam mapping polega na tym, że jest jakaś mapa, najczęściej Europy, w której kraje reprezentują właśnie countrybole. I te countrybole ze sobą rozmawiają, dzieje się jakaś historia, najczęściej jest to alternatywna historia Europy. I jakie ja mam z tym problemy? Otóż mam głównie problemy z tym trzy. Pierwszy to to, że po prostu nie interesuję się polityką. Po prostu ja jestem taki, że nie interesuje mnie, nie wiem, kto był politykiem A, partii A w czasie roku tego i tamtego, w jakiejś dalekiej Rodezji czy coś takiego, albo to jakie są idealne granice jakiejś kurwa Lodomerii czy czegoś takiego, notabene o tych granicach też kiedyś powinienem zrobić film, bo też mnie to wkurza. I po prostu nie jest to coś dla mnie i na ogół staram się tego unikać. Staram się unikać tematów o polityce, nie lubię rozmawiać o polityce, denerwuje mnie to, uważam politykę za najnudniejszy temat, jaki istnieje, a taki mapping właśnie pod moim zdaniem politykę lekko podchodzi. Nie pomaga fakt, że wiele maperów to tak zwane politruki.
Co to jest politruk? Jest to moje określenie na osobę, która po prostu cały czas gada o polityce i robi ze swoich poglądów politycznych całą swoją osobowość. Nie potrafi wytrzymać jednej rozmowy bez wspominania o tym, jak to polityk A to zły polityk, albo o tym, jak to ustrój A jest lepszy od ustroju B. Drugi punkt to jest bardzo niepokojące zafascynowanie gnojeniem niektórych ras. No, nie wiem, ja jakoś bardzo się dziwię i trochę konsternuję, jak widzę te kurwa mappingi, gdzie się wyżyna wszystkich Ukraińców, albo wyżyna się wszystkich Niemców, wszystkich kurwa Rumunów, Serbów. No, takie to jest dla mnie trochę nie teges, że robicie jakąś powaloną power fantasy, gdzie zabijacie wszystkich Ukraińców, bo UPA, albo gdzie zabijacie wszystkich Niemców, bo sorbet. A fakt, że to robią przynajmniej jakieś 11-12-letnie dzieci, wcale nie pomaga. Trzeci punkt to jest taki, że maperzy są strasznie drażliwi. Po prostu nie można chociaż raz skrytykować tego ich bolowego hobby i po prostu już cię wyzywają. Albo to, że robisz country humany, to już jesteś zły, bo jesteś zdrajcą maperów, jesteś zdrajcą country balls, jesteś zły człowiek, potwór, szatan, bo nie robisz country balli, tylko country humans i w ogóle jak krytykujesz country balle, to jesteś diabłem, potworem, szatanem, wieczorem.
Wieczorem!
Maperzy są drażliwi, politruccy i mają dziwną obsesję na punkcie eksterminowania niektórych ras i dlatego ich niezbyt lubię. Ale przypominam wam, moi kochani widzowie, że nie każdy maper taki jest. Wiele maperów mnie ogląda i mnie lubią. I lubią to, jak cisnę bekę z niektórych maperów na filmach. I to im się podoba i ja te osoby serdecznie pozdrawiam. Serdecznie pozdrawiam was, normalni maperzy. I cieszę się, że wytrwaliście do tej pory i nie napisaliście już komentarza w stylu Wojti dosłownie coś powiedział, ja
Wow!
Czas wtopić się w tłum, czas zostać maperem, czas skorzystać z tych 8 kroków, żeby zostać prawdziwym maperem już dziś. Może w ten sposób uchronię się od kolejnych komentarzy w stylu Wojti Szatan. Ja pierdolę. Co to kurwa jest? Nie, to nawet nie są wielkoludy, to są kurwa jakieś kurwa bogowie, bo to są małe, małe, to są kurwa całe kraje, a oni po nich łażą kurwa jak po jakichś kafelkach. Dobrze, musimy pobrać grę Europa Universalis.
Kurwa twoja mać!
Galicjusz, Maper, HD. <laughs> Kurwa! To ja, Maper. Czemu ten art style jest taki kurwa brzydki? Kto tak rysuje ludzi?
Oh, when I was just a girl, I used to dream of a boy who would bring me lots of sweets and be mein Schwarzwald of joy. Mein Herr Glub was quite a meal, but now he seems just like a crumb, 'cause it turns out the dessert was yet to come.
Oto przepis jest bajkowy, Terravita, Terravita. Pyszne mleko z polskiej krowy, Terravita.
Gdy je dodasz do kakao, czekoladę masz wspaniałą. Terravita, Terravita, czekolada znakomita.
Czekolada wyśmienita.
Moim krajem awatarem będzie Nauru. Dobrze, wybierzmy jakąś edgy ideologię. Ja pierdolę! Jakiś samochód! <laughs> Co to kurwa jest za auto? Lamborghini, Tripy de Totti, GTW, Autocentrum.pl. Oahnr, Lamborghini, Biki Beabr, Biki Beabr, Beabtka, Ebk, B, Bir. Co ja zrobiłem? Musimy znaleźć sobie przyjaciela mapera. Ta piłka się na mnie patrzy. Nie, to on! Saruman! Ja pierdolę sorbet! Kurwa, muszę ocenzurować, bo mi film wyjebią. <laughs> Kurwa, te oczy! Nowa lewica HD mapping! Ja się zaraz kurwa zleję. Hej, mogę zostać twoim kolegą? Nie lubię krzyżowców. Potrzebuję na szybko jakiegoś polityka, kurwa, szybko. Uri Averni! Bingo. No i ja nie wiem za bardzo, co teraz mam robić. Jestem już maperem, to co mam teraz robić, alternatywną przyszłość Europy. Zamiast tego zobaczmy, co jest na czasie. Co to jest? Kubańczyk! Uciec! Małe TGD i Roxana Węgiel. Król Pól, John Deere, Jakuba, Engine Sound, prezentacja Rolnik szuka traktora 4K, Walk Around. No i to jest nieironicznie ciekawe, jakaś prezentacja maszyn rolniczych, a nie kurwa jakiś mapping. Naprawdę fajny kanał, polecam, już go lubię. Dopiero co go oglądam parę minut, a już go lubię. Leci subskrypcja. No i z tym traktorem, zajebistym kanałem, który dopiero co odkryłem, was zostawiam. Do zobaczenia w tym odcinku. Cześć.